Siemka, z tej strony Lego Funiak, a dzisiaj zagramy sobie w Mirror's Edge.
Czas na trening, Faith. Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłoży. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj.
To będzie...
Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co?
To chwila, niech, to się, niech on mi tutaj się wydarzy.
Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
No to. Zaczynamy, tutaj mamy spację oczywiście, ja już tutaj... Yy, tutaj to tutaj zrobię. Tak. Yy, no i mamy tak. Ogólnie to jest gra o parkurze. No to ja tutaj zatrzymam. I będzie z niej jakaś dłuższa seria, wydaje mi się. Cała gra. Może jeszcze... Aj, kabelek mnie potrącił prądem. No ale będziemy mieli y, grę pod tytułem Mirror's Edge. Jest to gra o parkurze i myślę, że wam się spodoba. A także będziemy mieli z nią naprawdę sporo, y, sporo frajdy. Nie pomijamy szkolenia, chociaż oczywiście może i dobrze by było, nie, ale myślę, że chcę was tą grą troszeczkę bardziej zapoznać.
Za mnie. Za nią.
Chyba masz spadek formy, Faith. Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić.
Ona nawet nie otwiera ust.
To spróbuj nadążyć.
Próbuj nadążyć. Dobra. Robimy to. Trzeba, trzeba tutaj to zaliczyć. To zaliczyć. Ja wziąłem w ogóle sobie niski poziom trudności, bo yy, czasami walki są naprawdę trudne. Nie chcę was zanudzać ciągłymi cięciami. Och, czemu to się... Albo nie, pomijamy szkolenie, wiecie. Yy, pomijamy je. Będziemy grali na, na serio. Yy, ale nie na czas. Nie na czas. Myślę, że, że będzie dobrze. Będzie dobrze. Tak. No to będzie dłuższa seria, koło dziesięciu odcinków, ale myślę, mówię koło, bo to jeszcze nie wiem, czy to będzie dziesięć odcinków, czy może nie więcej. Tak? Znaczy, ma to naprawdę czasami trudne, trudne momenty ta gra. Tak. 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 Tak.
Tędy. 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 Shit! No właśnie zobaczyliście pierwszą śmierć. Właśnie zobaczyliście pierwszą śmierć. Nie powinienem był tak robić. Wiem, że dużo łatwiej się steruje nią.
Dobra robota, masz dobry czas.
To się tak się...
Celeste jest już prawie przy maszcie. Przekaż mi torbę dalej, to już jej zadanie.
Nie zaczyna się niewinnie, że musimy coś tam przenieść. To jest zadanie sprinterów głównym. Głównym, głównym zadaniem sprinterów, tak. Gra na łatwym. Tak jak mówiłem, ale... Yy,
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu. Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
ej, ten mamy to trzy rzeczy.
Wynoś się stąd czym prędzej.
Shit! Nie, nie powinienem tego robić. Nie powinienem tego robić, nie powinienem ich ścisnąć bezpośrednio.
Wynoś się stąd czym prędzej.
Robimy to mniej więcej tak.
Radio szaleje. Faith, uciekaj.
Tak. Tak.
Łączę się z Celeste.
Tak.
Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Ta też ona jest coraz ciekawa. Mm.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
Aż. Ale niedługo będziemy mieli walkę pierwszą, więc będę mógł zaprezentować wam, jak to mniej więcej działa. Działa to na dwa przyciski myszy. Jest to ogólnie dosyć prosty system. Myślę, że... Znaczy z nimi to sobie wszystko dobrze.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć. Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
Jakim cudem ona się przedostała? W razie czego bierzemy broń, jak to często bywa. Nie, gdzie ona sobie wkłada tę broń? Nie będę tutaj przeklinał.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Co? Co to? Co to miało? Dobra.
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to.
Nie obchodzi mnie, jak po prostu zrób to. Dobra, robimy to. Jest flow! Jest flow!
Mamy odbicie lustrzane, widzimy siebie. Tam zobacz, mogliście zobaczyć, jak wygląda ta bohaterka. Chociaż pewnie nie zdążyliście tego zrobić. Rozdział się nam wczytuje. Ja wam nie będę przewijał tych filmów, bo one są dosyć ciekawe i fajnie one wyglądają. Są dobre animacje.
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres pięćdziesiąt sześć West Arland Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki, bez odbioru.
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy. Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. <laughs> Wiem przecież. Nara, Merk.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres pięćdziesiąt sześć West Erland Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Kate. Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Ej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie.
Dobra, teraz będziemy iść do e, siostry. E, siostry właśnie Faith.
Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
To moja siostra.
Ach, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
I w tym momencie dostajemy ją do gry i możemy cisnąć. Cisnąć z tym koksem! Ja tej mapy cały czas jestem blisko dobicia jej na szybkość. Więc no ja ją dosyć szybko przejdę. Myślę, że w dwie minuty się uwinę.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Dobra. Zraniłem się, no ale to nie ma większego wpływu. W każdym razie, my teraz tak, tak, my teraz musimy zaskoczyć.
Wiesz, że startował na burmistrza? Wreszcie.
O! Shit! To jest najgorsze w tym wszystkim, że ona się czasami potrafi nie złapać rzeczy, których normalnie powinna się złapać. Dobra, czyli jednak to nie będzie mi... No dobra. Sam nie wiem, ile to wyjdzie.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Jest, się przebijamy. Dobra, tu gdzieś będzie jakaś bitka.
Wiesz, że startował na burmistrza? Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
Dajemy przez windę. Czemu na wszystko jest pięścią, tego nie wiem. Znaczy może nie wszystko. Ale tak, drzwi otwiera pięścią, naciska pięścią.
Chcesz zabrać dzieci do centrum handlowego New Eden w ten weekend?
Wszystko, co robi w tej grze, jest pięścią.
Zatrzymaj się w restauracji Taste New Eden na śniadanie, lunch, obiad lub na małą przekąskę. Taste New Eden to prawdziwy smak raju.
Tak. Ten tutaj jest wszystko takie... Wszystko jest takie... Przeidealizowane. Przeideal... Przeide... Przeidealizowane. Fajnie, nie, to mam przejść.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj!
Kurde, nie mogę tego zrobić. No tak.
Płot cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Ale, wow. To są odkrywcy ludzie, wiecie?
Faith, uciekaj.
Naprawdę odkrywczy. I... I tędy, jak zawsze.
Wyjście powinno być przez księgowość.
Właśnie w niej jestem. Właśnie w niej jestem i chyba zaraz wyjdę. O ile dobrze nowy... Shit. Świetnie. Tutaj uzyskałem jakąś przewagę. Jakąś taką w miarę. Dobra, jestem. Wbiłem. Ale teraz nadal nie mogę zranić, więc ja muszę się podnieść na baczności. No dokładnie. No dokładnie. I... Nie! Siadam się! Siadam, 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 Nie! Dobra, tu będzie wyjście. Yeah! Yeah! Istny flow! Istny flow! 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 Co mnie, podła mnie na duchu? Chyba tak uważają.
Ten straszek nie będzie się z wami bawił. Drogi do budynku wiadomości C S E. Znajdę wam drogę.
Hopa! I... I gram sobie z muzyką!
Co do diabła, ruszaj się, Faith.
Shit! Za późno nacisnąłem się. Ogólnie to ja już tysiąc razy przeszedłem. No! Cicho! Na mnie to jeszcze. Kobiecino. Zauważyłam, zauważyłam, wow. Ja się naprawdę, bo się zarumienię. Tak, i zrobiliśmy kółeczko. Ale z tego co zauważyłam, no nie za bardzo pamiętam. Ale to nie nie strzelaj do mnie. I... I...